Oh my god! O Boże, o Boże, co ja zrobiłam właśnie? Cześć! Dzięki, że kliknąłeś bądź kliknęłaś. Jak wiesz bądź nie, większość mojej kolekcji to Pokémony. W mojej kolekcji nie brakuje również innych dodatków, takich jak Dragon Ball, One Piece, Hunter x Hunter, Attack on Titan czy nawet Naruto. A dziś wkraczam w kolejny niesamowity świat dla mnie, ponieważ jest to Solo Leveling oraz Demon Slayer. Ostatnio zajawiłam się ogromnie powrotem do anime i nadrobiłam właśnie te dwa anime. Zwłaszcza, że Solo Leveling już niebawem będzie miał swój trzeci sezon, także nie mogę się już doczekać. Dzisiejszy odcinek potraktujcie jako odcinek bonusowy, ponieważ zdaję sobie z tego sprawę, że nie każdy ogląda anime i nie każdy będzie chciał szarpać sobie takie boksiki i nie każdy będzie się tym interesował. Natomiast tak, just for me postanowiłam, że otworzę sobie takie dwa boksiki, ponieważ no, zauroczyły mnie strasznie te anime. Zauroczyły i te karcianki od Mapniverse i sama fabuła. No, rewelacja. Także jeśli tu jeszcze jesteś, zapraszam Cię serdecznie na opening oraz do zostawienia łapeczki. Zaczynamy. I od czego my tutaj zaczniemy? Może od Solo Levelinga, ponieważ jest to pierwsze anime po dłuższym czasie, właściwie po kilku miesiącach, które teraz nadrabiałam, od Mapniverse. Solo Leveling Collect Card 2, jest również jedynka, natomiast na tę chwilę jest troszkę droższa, ale że nie otwierałam jedynki, chciałabym troszeczkę nadrobić i myślę, że jeszcze jakiś opening z jedyneczki wleci. Jeśli spodoba Wam się ta karcianka, to oczywiście zapraszam Was też na nasze booster breaki, ponieważ otwieramy sobie takie booster boxy i taka ciekawostka, ostatnio wypadła naprawdę mega mocna karta Sung Jin-Woo. Tutaj macie taką malutką może wstaweczkę, jak to wszystko wyglądało. Karta piękna, prawda? Może ja dzisiaj coś dobrego trafię. Także pozwólcie, że już zaczniemy. I w środku, tak jak mówiłam, albo nie mówiłam, albo to wycięłam, 10 boosterków, w środku mamy po 6 kart. Tutaj mamy też takiego mega fajnego boosterka, ponieważ w środku jest karta identyfikacyjna jednego z łowców jakiejś tam rangi. I właściwie to nie tylko, bo też tego pana zarządzającego <laughs> tymi łowcami, ale już nie pamiętam, jak on się nazywał. Może go trafimy, więc zobaczycie, zobaczycie.
I 10 boosterków. To co, może na start szarpniemy sobie tego boosterka i zobaczmy, jaką kartę identyfikacyjną uda mi się Woo Jinhula. Ranga A, jak dobrze pamiętam. I mamy 180 cm wzrostu, kiedy był urodzony, co lubi, tutaj sashimi, sashimi. No fajna, fajniutka, fajniutka. Nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie, jeszcze w takim chyba formacie nie otwierałam. No ale trzeba się rozwijać, trzeba się uczyć nowych rzeczy. Zaczynamy. Mamy znowu tego samego gagatka. Tak prezentują się karcioszki. Mega, mega fajne, z różnymi scenami właśnie z tego anime. I mamy pierwszą esereczkę. Znowu tego Woo Jinhula. Jinhula, Jinhula. O, i buja, buja. Powiem Wam szczerze, te ezereczki na samym początku mi tak średnio przypadły do gustu, ale na ten moment chcę je wszystkie. To tak jak w Pokemonach. <laughs> Zbierz je wszystkie. Ale nie wiem, czy mam dobre wrażenie, czy też będziemy po prostu mieć tematycznego boksa, bo skoro już mamy dwie karcioszki z tą postacią, no to może być tak, że HR-eczkę. Oho, ho, właśnie zapomniałam Wam czegoś pokazać, także za chwileczkę po tym boosterku wrócę do czegoś. Dobra, i mamy tutaj kolejną scenę, ale to wciąż bulkowe karty. To, o czym nie wspomniałam, a powinnam. Ile mamy HR-ek do zdobycia? I jest to najlepszy drop, no chyba że będziemy mieć gwiazdkę, HR-kę z gwiazdką, UR-kę z gwiazdką, no to są piękne karty. I mamy 3 możliwości. Ultra Rare mamy 7, Ezerek 11, Erek 28 i komonów 40. Także no wiadomo, najłatwiej jest zebrać wszystkie komony. A już z tymi najlepszymi dropami, no troszkę się pobujamy z tymi openingami. Dajcie koniecznie znać. Dobra, scena oczyszczona. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten nowy dodatek. Znaczy, no nie taki nowy, bo to już chwilkę jest na rynku, ale na pewno nowość tutaj dla mnie i u mnie na kanale. I oho, oho, URK! Czoj! Fantastycznie! To jest przepiękna karta. Prawda? Przepiękna. Dobra, mamy moją pierwszą Ultra Rare. Zobaczcie, jaka ta karta ma fakturę. No jest przepiękna. Ranga S leci do kolekcji. Aczkolwiek no nie ukrywam, chciałabym trafić głównego bohatera, który w anime levelował swoje moce, walczył z potworami.
No, jeśli nie oglądaliście, to naprawdę warte polecenia anime. Dobra, to jest właśnie nasz Sang, główny bohater, główna postać tego anime. I mamy tutaj jego siostrę, tutaj mamy... A, tego to się boję. Tego chłopa to ja się cykam. Bardzo. <laughs> Zobaczymy, co tam się wydarzy w tym trzecim sezonie. Dobra, kolejny, chyba już czwarty ten boosterek. Ale postaram się troszkę mniej gadać, a bardziej przyspieszyć. Aczkolwiek mam czasami wątpliwości, czy na pewno widzicie dobrze te wszystkie karty, czy moje oświetlenie gra, czy nie, czy coś z tego będzie. Wow, tego to się nie spodziewałam. Kolejna ezereczka, właśnie Go Ganchi. No fajne, fajne są te ezereczki. Z tego co zauważyłam, to zwykle jest takich ezerek 3 na boksa. Znaczy już można sobie powolutku kompletować te ezereczki, oby tylko bez powtóreczki. I mamy Kim. Dobra, Joe, Choya, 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 Choya. Kolej na następnego boosterka, bo tutaj na razie posłucha. A tego boksika dla siebie właściwie to trzymałam prawie chyba tydzień. Już się tak nie mogłam doczekać, aż go otworzę, bo wiadomo... Uuu, Choi Jong-in! No rewelacja, rangę S kolejną mamy. Świetna. Love it. I jak widzicie, 3 boosterki do końca, no to mieszamy, mieszamy. Zobaczymy, czy trafi się jeszcze coś dobrego. Są boksy, które kryją w sobie 3 takie naprawdę fajne dropy, więc może i ja coś dobrego jeszcze tutaj trafię. Aż mi się w głowie zakręciło. Mamy ultra rare z gwiazdką i uwaga, uwaga. Uwielbiam tą postać z tego anime. Shadow Army. Niesamowity. O, let's go. Aż mi się ręce trzęsą. Niesamowity jest. Co za karta. Jak nieraz spotykacie się z takim polecajką od różnych osób i mówią, otwierajcie to, otwierajcie to, to ja wam powiadam, otwierajcie Solo Leveling. A jeszcze nie wiem, co się tam wydarzy w Demon Slayerze, ale solo Niesamowity, niesamowity. Wiadomo, chciałam jeszcze Sanga, ale już Igris. Wow, coś pięknego, coś pięknego. Lecimy z kolejnym boosterkiem. I tutaj mamy, co my tu mamy? Nic, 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 ale jest fantastycznie. I ostatni boosterek z Solo Levelinga. Co tutaj jeszcze się wydarzy? No, o, Elfik. Uwielbiam, uwielbiam. Ale to już niejednokrotnie wspominałam u nas na live'ach, że tak możecie sobie tam zerknąć, a <laughs> tymczasem coś tu znowu. Mamy Sanga! Mamy Sanga! Oh my god! Czuję się jak dziecko. Czuję się, jakbym dostała najlepszy prezent urodzinowy. O, bez kitu. Mamy Sanga Jinwoo, HR-eczkę. Wiadomo, gwiazdek jeszcze tu brakuje. To jest drop. To jest box. To rozumiem. Otwierajcie to, otwierajcie to. Pokazuję Wam właśnie jeszcze pod tym kątem, bo ta karta ma tak przepiękną fakturę i jest to Sang. O Boże. O Boże, co ja zrobiłam właśnie. A teraz, czy jesteście gotowi na kolejnego boksa z Demon Slayera? Po tamtym boksie przyznam szczerze, że bardzo się boję. Że jeszcze bardziej może nas tutaj zaskoczyć, a nawet jeśli nie, to wow, ja już jestem tak spełniona, jestem tak nakręcona, jestem tak szczęśliwa. Sprawdźmy, sprawdźmy. Wcześniej zapomniałam, więc tutaj mamy tak, HR-eczki 3, UR-ki 8 możliwych, UR-ki 19 i tutaj SR-eczka 34 i RR-czek, czyli takich komonowych kart 45. Więc w sumie secik też nie jakiś ogromny, więc myślę, że łatwo będzie też zebrać. Plusem na pewno jest to, jak już otwieraliśmy, tak jak wspomniałam Wam na breakach, zapraszam serdecznie, ale to już wiecie, że w tych boksach mamy bardzo, bardzo dużo ezereczek, także naprawdę mega przyjemnie. Powiedziałabym, że nawet przyjemniej się otwiera Demon Slayera od Solo Levelinga na podstawie tego, co się działo zwykle jak otwieraliśmy, ale no po dzisiejszym, no nie mogę powiedzieć, że solo też nie dropi, bo Dropło okropnie, ogromnie. Dobra, tutaj też mamy tak samo Mapniverse, wydawcę tej karcianki, także możemy się spodziewać naprawdę bardzo wysokiej jakości, tak jak widzieliście wcześniej. Mamy 10 boosterków i tym razem mamy 5 kart w boosterze, nie 6, tak jak było w solo. Ezerek będzie naprawdę bardzo, bardzo dużo, także myślę, że Special Edition, Demon Slayer lubimy też. Tak, tak, tak. Demon, demon, demon. Demon, ale ja mówię demon. Chciałam zaznaczyć, że nie jestem żadną alfą, omegą, absolutnie, a propos anime. Nie jestem znawcą, ja po prostu lubię otwierać karty, bo po prostu lubię mieć piękną kolekcję, lubię zbierać karty, które mi się podobają. Także jeśli też macie podobne podejście, to oczywiście polecam Wam otworzenie sobie czegoś, co Was naprawdę interesuje i co Wam się podoba. Dobra, zaczynamy. Mamy tak. Kolejnym świetnym elementem jest to, że mamy w tym dodatku przepiękne sceny na kartach. Te karty się niesamowicie mienią, każda z nich, nieważne czy to jest SR-ka, HR-ka, UR-ka. Tutaj Nezuko, Tanjiro, no kurczę, piękne jest to, że mamy sceny. Epizod dwójkę tutaj akurat podpisaną. Następną kartę, patrzcie, no Inosuke. Niesamowite, który walczy z demonem. I Ezereczka. O matko, jak ja ją chciałam. Bardzo ją chciałam. Wspominałam w kilku miejscach i kilku osobom właśnie o tej karcie. Jest przepiękna. Jeszcze karta z Nezuko, ta SR jest tak przepiękna. I tutaj jeszcze mamy kolejną SR-eczkę. Na razie mamy jeden format tych SR-ek, tak jakby jeden rodzaj takiego patternu jakby na karcie, ale zauważyłam, że w tym secie jest też właściwie tak jakby trzy rodzaje tych SR-ek. Mamy ultra rarki, o których na pewno też będziemy tutaj, które będziemy widzieć w tym boksie. No i dobra, zaczynamy. Tanjiro znowu z Nezuko, która... Kurczę, nie pamiętam, czy to była ta scena, gdzie ona już mogła być, zamieniała się właśnie w takiego bardziej nieogarniętego demona, że nie mogła się kontrolować, ale chyba to jeszcze nie to, albo to. Nie, chyba nie, chyba to było jeszcze za wcześnie. Dobra, mamy Inosuke z Zenitsu. No i Rengoku, filar. Oj, tego filara bardzo, bardzo lubię. Ohu, i właśnie tutaj mamy UR-eczkę z mieczykiem, że tak tutaj się wyrażam. Mamy Inoskę, Inoskę.
Mieczek? Piękny. Bardzo fajne jest w tej karcie to, że mamy właśnie taką brokatową poświatę, takie w sumie ale kwadraciki, ale też właśnie ten taki pattern, który Inosuke ma na swoim tam odzieniu. Kolejne 5 booster, 5? Nie, więcej trochę boosterków przed nami, ale 5 kart przed nami to na pewno. Dobra, jest kolejna scena. Ja Was przepraszam, jeśli tutaj jakieś karty wystają. Staram się je odrzucać, żebyśmy mieli lepszy wgląd. I mamy Ezereczkę, Tanjiro, Kamado i... O, właśnie, właśnie, to jest ten paternik, który był właśnie w tym mieczyku jego. W tym jego narzędziu. Podzielcie się koniecznie opinią w komentarzu, jak Wam się podoba taki opening, czegoś troszeczkę innego. Ja oczywiście jestem troszeczkę wolniejsza, bo sama jeszcze nie otwierałam tego boksa dla siebie, więc bardzo bym chciała się przyglądnąć po prostu tym wszystkim kartom. I mamy Ezereczkę, Zenitsu z Inosuke. Nice. To jest właśnie kolejny rodzaj karty, która jest właśnie łączona. Dwie postacie, dwóch bohaterów. I tutaj również tutaj mamy już filary. Te postacie, nie wiem, jakieś takie są, o, takie o. Wiadomo, im więcej się ogląda głównych bohaterów, to może bardziej pała się do nich sympatią. Może tutaj tak to zadziałało, bo tamte filary no nie były jakieś częste. A tu sobie byczki śpią po ciężkich przygodach. Tutaj mamy to zebranie, okej. I mamy Zenitsu, Ezereczka! Kurczę, nie trafiłam jej już? Nie, dobra. A, cieszę się, cieszę się. Mam swoją Nezuko. Nezuko. Ulubiony demon. I Ultra Rare? Tak, dobra. To jest bardzo ciekawa karta. Nie wiem, czy potrzebna w tym dodatku tak naprawdę, ale mieli jakiś pomysł na nią, ponieważ jest to taki pattern card. Karta, która zawiera też właśnie ten patternik z ubrania po prostu danego bohatera właśnie w tym anime. Także niby cieszy, bo złota karta, ale wolałabym chyba postać, jakąkolwiek postać właśnie z tego anime zamiast właśnie tej karty, bądź też byłby pattern i na przykład tutaj gdzieś narysowana ta postać, no nie wiem. Ale no trzeba brać co jest, także lecimy z kolejnym boosterkiem. No i się rozgadałam znowu i mamy na szybciutko RR-kę. Później mamy, oho, dobra, fajna, fajna scena. To było takie urocze. Jaki ten Zenitsu w ogóle, jaką pała po prostu miłością.
<laughs> Do płci pięknej, to jest niesamowite. Śmieszna postać, naprawdę. Tutaj zakochany w Nezuko oczywiście. I mamy Ezereczkę, filar i filar. Dobra, czy ten filar już nam nie wyskoczył? Patrzcie to, jak ja to rozrzuciłam. No nieładnie, nieładnie z mojej strony. Mamy tą samą postać, ale jednak w innych wariantach, także na plus. Tak myślę, co mogłabym Wam jeszcze powiedzieć na temat tej karcianki, czy tam anime, ale myślę, że ten, kto interesuje się właśnie anime, to na pewno już dawno, dawno oglądał Demon Slayera, a ja właśnie, tak jak wspominałam, nie jestem jakąś tutaj pionierką w tym temacie, także mogę tylko nacieszyć się z Wami tymi kartami, pokazać, jak to wszystko wygląda, a myślę, że wygląda bardzo uroczo, bardzo pięknie i myślę, że warto sobie pootwierać tak po prostu z sentymentu, bądź też, żeby <clears throat> sobie pootwierać, tak, for fun. <laughs> Dużo osób właśnie lubi otwierać boosterki, bo sprawia im to przyjemność i ja jestem jedną z nich. Niektórzy wolą single, więc to też jest bardzo zrozumiałe, ale powiem Wam, cieszy. Bardzo, bardzo to cieszy. Ezereczka, Tokito i kolejna ultra rare. Jestem bardzo ciekawa, zostały nam dwa boosterki do końca. Czy w tych dwóch boosterkach jeszcze jest szansa na jakąś HR-eczkę? Ale już jestem bardzo, bardzo happy, bo nowe karcioszki, przepiękne karcioszki. Bardzo mi się podobają właśnie styl właśnie tych scen. Pięknie narysowane. O, nie wiem, czy to nie jest jedna z takich scen, które najbardziej gdzieś tam mnie poruszyły w tym anime. Bardzo smutna historia, ale też no przepiękne te demony były, powiem szczerze. Tylko ten jeden taki niedobry. Dobra i... Co ja mam jakieś boksy, jakieś mam zbagowane. Ja pierdzielę. <laughs> Dobra, otwieramy, patrzymy, ale coś tu jest mocnego. Uuuu, ale przepiękna! Pozioma karta. Hit. No i super czwórka, no. Tanjiro, Nezuko, Zenitsu, Inosuke. No przepiękna jest ta karta. UUR-ka.
Jo, piękniusia, piękniusia, ja nie wierzę. Nie wiem, czy widać te złote ramki, ale te złote też, w ogóle pattern tej karty też jest wspaniały. No i bardzo fajna, piękniutka. No nie wiem, co jeszcze mogę tu powiedzieć, ale bardzo się cieszę. Mega dobry box trafiłam. Nie wiem, co to dzisiaj za szczęście. Chyba to jest znak, że w Pokemonach moje szczęście się ulotniło. Nie wiem gdzie. Chyba na rzecz właśnie tego solo i Demon Slayera. Uff, także otwórzmy sobie nasz ostatni boosterek. No i oczywiście nacieszmy oko tym, co jeszcze tutaj się kryje. I mamy Uzi! To są moi ulubieni bohaterowie z filarów. Ale myślę, że to właśnie dlatego, że troszkę też czasu było im poświęcone w tych dwóch sezonach. Też fajni, też fajni, też się bardzo cieszę. Ale to, co tutaj się wydarzyło dzisiaj na odcinku, to kopara mi opada. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że sprawiło Ci to jakąkolwiek przyjemność, radość, tak samo jak i mnie z otwierania z tego dodatku. Zapraszam serdecznie już w przyszłym tygodniu na opening chińskich blind boxów i różnych takich. Będziemy otwierać, a zresztą co ja będę mówić, co będziemy otwierać. Sama bądź sam zobaczysz. Zapraszam Was cieplutko, a ja idę wkładać wszystkie karcioszki do albumu.